Państwa bardzo serdecznie prezentacji drużyny SPS Chrobrego Głogów przed nadchodzącym sezonem 2020-2021. Dobry wieczór. Siatkówka w Polsce to jeden ze sportów narodowych. Jesteśmy od 6 lat mistrzami świata, bo wygraliśmy zarówno w Polsce w turnieju w 2014 roku, jak i 4 lata później w Bułgarii i we Włoszech. I tak prawdę mówiąc, gdyby trener Vital Heynen mógł na tych ostatnich mistrzostwach wystawić trzy drużyny, no to dziś bylibyśmy nie tylko mistrzami świata, ale i wicemistrzami i brązowy medal też byśmy zdobyli. Ale dziś świętujemy lokalnie. Siatkówka tutaj w Głogowie rośnie w siłę i mamy nadzieję, że to będzie trwało, że będzie to kontynuowane przez najbliższe lata. Za kilkanaście minut, kilka, kilkanaście minut przedstawimy Państwu tych zawodników, którzy będą reprezentować barwy królewskie, barwy pomarańcz i czerń. W pomarańczowo-czarnym towarzyszy klub kibica. Nie ma dla nich odległości nie do pokonania. Od początku przejechali ze swoją drużyną dokładnie, uwaga, 6540 kilometrów. Wielkie brawa dla nich.
Brawa dla tych twardzieli, najtwardsi z najtwardszych. Ćwiczyłam, wyszło.
SPS Chrobry Głogów chciałem serdecznie podziękować Państwu za przybycie na dzisiejszą prezentację naszych zawodników, którzy w najbliższym sezonie będą prezentować nasze barwy. My staraliśmy się dość długo utrzymać w tajemnicy skład zespołu, który będzie nas reprezentował w sezonie 2020-2021 i nadszedł czas ten, abyś Państwo dzisiaj ich wszystkich poznali.
Oto królewska trzynastka SPS Chrobrego Głogów. Zaczynamy od zawodnika, który po ograniu w SPS-ie będzie w tym sezonie najpewniejszym i najjaśniejszym punktem drużyny. Hubert Węgrzyn! Hubert pochodzi z miejscowości Dobrzeń pod Wrocławiem. Mistrz Polski juniorów i drugi sezon w Chrobrym na koszulce numer 1, pozycja środkowy. Tomasz Błądziński, brązowy medalista Mistrzostw Polski kadetów, złoty medalista Mistrzostw Polski juniorów, awans do pierwszej ligi z zespołami z Lublina i Świdnika. Numer na koszulce 17, pozycja przyjmująca. Krzysztof Rykała. Grał m.in. w młodzieżówce AZS Częstochowa w pierwszej lidze. Poprzedni sezon w Sobieski Żagań, numer 15, pozycja atakujący. Wielkie brawa. Oraz Krystian Bangrowski. Poprzednie kluby: Trefl Gdańsk, Klub Młodzieżowy BBTS Bielsko-Biała i AZS Zielona Góra. Numer na koszulce 10, pozycja przyjmujący. Mikołaj Kałkowski, mistrz Polski juniorów w 2018 roku, numer 21, pozycja libero.
Mateusz Januszewski. Kluby to Joker Piła, GPTS Gorzów Wielkopolski, GKS Katowice i KPS Siedlce. W SPS-ie drugi sezon, złoty i brązowy medalista pierwszej ligi, numer 23, pozycja libero. Krzysztof Antosik. W Chrobrym drugi sezon, wicemistrz Polski juniorów, zawodnik reprezentacji B seniorów Grzegorza Wagnera, srebrne i brązowe medale pierwszej ligi z Cuprum Lubin, brązowy medalista także pierwszej ligi z Espadonem Szczecin i z Krispolem Września. Trochę tego jest. Numer na koszulce 3, pozycja rozgrywający. Ozdoba każdego meczu. Rozpoznawalny po atomowych atakach. Bartosz Janeczek. 2019 roku występuje w drużynie SPS Chrobry Głogów, absolwent Szkoły Mistrzostwa Sportowego w Spale. Grał na parkietach francuskich i włoskich, ma na swoim koncie Puchar Polski, Mistrzostwo Polski i Puchar Challenge. Dwukrotny reprezentant Polski kadetów na Mistrzostwach Europy i Mistrzostwach Świata. W składzie reprezentacji Polski w siatkówce mężczyzn na Ligę Światową. Numer na koszulce 8, pozycja atakujący. Nasz comeback, Adam Michalski. Sezonów w SPS, teraz wraca na parkiet po przerwie. W swoim CV ma zapisany także klub z Lubina. Trzykrotne mistrzostwo pierwszej ligi. Numer na koszulce 5, pozycja środkowy. Jakub Gontarewicz. Poprzednie kluby: UKS Trójka Międzyrzecz Podlaski, Jastrzębski Węgiel, Efektor Kielce, KPS Siedlce i Mickiewicz Klubork oraz Aqua Zdrój Wałbrzych. Trzecie miejsce w pierwszej lidze mężczyzn, numer 11, pozycja rozgrywający. Marcin Ociepski. W Pucharze Polski. Numer 7, pozycja przyjmujący. Michał Gawrzydek. Michał przyjechał do nas z Boguszyc w województwie łódzkim. Poprzednie kluby: Muksi Juvenia Rawa Mazowiecka, MOS Wola Warszawa. Już w pierwszej klasie liceum wywalczył piąte miejsce na Mistrzostwach Polski Kadetów. W klasie drugiej czwarte miejsce na Mistrzostwach Polski Juniorów, a w trzeciej klasie pierwsze miejsce na Mistrzostwach Polski Juniorów. Zdolny młody człowiek, teraz w barwach pomarańczowo-czarnych. Na koszulce będzie nosił numer 9, pozycja przyjmujący. Listę zawodników zamyka rodowity głogowianin, niestety nieobecny dziś z nami, ale zróbmy dla niego hałas. Mateusz Kucharski. Numer 13, pozycja środkowy. Oto cała drużyna SPS Chrobrego Głogów przed nadchodzącym sezonem. Zapraszam panowie na środek. Drodzy Państwo, mamy zawodników, no ale drużyna to nie tylko zawodnicy i kibice. Ktoś jeszcze musi tym wszystkim kierować. W tym sezonie po raz czwarty już, to już czwarty sezon trenera w Chrobrym, Dominik Walenciej, pierwszy trener SPS Chrobrego Głogów. Zapraszamy na scenę.
Jesteśmy z wami! Hej, Chrobry, jesteśmy z wami! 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 Brawo!